Dzień dobry, sołtysie.
Dzień dobry. Miło mi.
Przyszedłem w odwiedziny.
Miło mi, chętnie bym sobie z kimś, po, z kimś pogadał. Dobrze, że jesteś. Pogoda na dworze taka brzydka, więc no, jestem, no mam czas, żeby popowiadać, a lubię opowiadać. Jak. Tym bardziej, że mam taką historię, którą już dawno chciałem opowiedzieć, a nie bardzo była okazja. Teraz troszeczkę okoliczności sprzyjają temu, bo to jest historia o Lwowie, więc trochę, trochę sytuacja pasuje. Dawno myślałem o tym i mam tutaj już przygotowaną historię, historię, Skodę. Popatrz. No ta jest oczywiście piękna. Taką Skodę miałem kilka takich Skód, miałem w takim kolorze też, Skoda sto S. No, to to jest wersja sto dziesięć L z lampami dodatkowymi z przodu, ale setka wyglądała tak samo, miałem w takim samym kolorze, miałem taką niebieską, miałem kakaową, miałem białą i miałem jeszcze na koniec, ty pamiętasz, w kolorze K T M-a.
Takie pomarańczowe najczęściej były.
Tak, tak, ale to już tylko była na części, natomiast taką jeździłem wiele lat. No i y, dlaczego pokazuję tą Skodę? Bo historia, za, y, no, zacznę od tego, że jechałem taką Skodą y, z Węgier, z Budapesztu do Warszawy. Jechałem sobie powolutku, bo takie Skody to jeżdżą przeważnie tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt na godzinę, no oczywiście ona pójdzie i sto pięć, ale yy, w każdym razie, żeby to yy, się nie rozleciało, to jeździłem powoli i historia, ta opowieść zaczyna, zacznie się od Krakowa. Za Krakowem, tak jak wcześniej opowiadałem, na wylotówkach przeważnie yy, stali ludzie, którzy chcieli podjechać gdzieś, no bo ta komunikacja była naprawdę kiepska, samochodów było mało. No i zabrałem,
Ludzie bardziej sobie ufali, nie bali się brać tego.
nie bali się podwozić, tym bardziej, że można było nawet parę groszy zarobić albo poznać ciekawą osobę. I tu właśnie w, ty, w tej sytuacji moja korzyść była inna właśnie, niematerialna, tylko taka, że tak powiem, intelektualna. No więc podwiozłem e, tego, zabrałem faceta, który stał przy drodze, taki w moim wieku, ja miałem wtedy trzydzieści pięć lat i on trzydzieści pięć, może nawet mniej trochę miałem, tak w tych granicach. No i jedziemy sobie powolutku tą Skodą, rozmawiamy najpierw o pogodzie, jak to zwykle bywa, a później już takie tematy bardziej osobiste. No więc rozmawia nam się całkiem dobrze, więc go pytam, yy, skąd pan jest? No i tu, moje, tu jest moje zdziwienie, on mówi, ze Lwowa jestem. Ja mówię, zaraz, zaraz, przecież Lwów nie jest w Polsce. No tak.
A to dlaczego, skąd tak po polsku, wiesz, jeszcze na pan wtedy, chociaż podróż trwała długa, później na ty przeszliśmy. Skąd tak, tak świetnie zna pan polski? Mówi, z telewizji. Pierwszy, drugi program we Lwowie odbieramy, z telewizji się nauczyłem.
On płynnie po polsku mówił.
Płynnie po polsku, no z akcentem takim jak ja, czyli takim trochę wschodnim, ale płynnie po polsku rozmawialiśmy sobie zupełnie fajnie. Mówię, ta podróż trwała długo, do tego stopnia, że już przeszliśmy na ty. No i w końcu właśnie tam o, zaczął opowiadać o Lwowie. No a nawet pytałem, czy on jest Polakiem, tylko mieszka we Lwowie. Nie. Jestem Ukraińcem, a choć nazwisko miał, ja nawet nie pamiętam w tej chwili nazwiska, ale takie trochę polskie. Zdaje się, że końcówka coś w rodzaju, wiesz, że tak powiem, Szachidewicz. Yy, ale może się mylę, może Władek to obejrzy. Właśnie, oj, nazywam się Władek, chociaż to u nich Wołodzia, on mówi Władek jestem. No i pięknie sobie gadamy. No i już, tak powiem, bliżej Warszawy, jak się zbliżyliśmy, więc mówię, ale to nie chciałbyś przyjechać do Lwowa? Ja mówię, no chciałbym pewnie, ale przecież zaproszenia są potrzebne, bo to był rok osiemdziesiąty ósmy albo dziewiąty, koniec, e, ta, koniec komuny, ale tam jeszcze Związek Radziecki trwał, więc tylko na zaproszenie można pojechać. No tak, na zaproszenie, ale jakbyś chciał mnie odwiedzić, to ja ci napiszę zaproszenie. Mówię, jak? On wyciąga bloczek, wiesz, dałem mu paszport, z paszportu spisał, napisał mi zaproszenie, bloczek był już ostemplowany, gotowy. Mówi, ja jestem kapitanem milicji, mówi, i mam takie możliwości. Hmm. Wiesz, no z tym, że i tam, i tutaj jestem po cywilnemu. Więc napisał mi te zaproszenie. No ja szczęśliwy jestem, do Warszawy go zawiozłem, oczywiście nic nie brałem, bo, bo już cieszyłem, za, takie zaproszenie załatwić nie było łatwo w tamtych czasach. To naprawdę trzeba było albo zapłacić, albo w ramach wdzięczności zaprosić tą drugą osobę, ugościć i tak dalej, jechać. No, no w każdym razie kłopot był. No więc mam zaproszenie, zadowolony. Minęło kilka tygodni, wsiadam w tą Skodę sto S i jadę do Lwowa. Oczywiście jakieś tam prezenty się brało na drogę, żeby to się opłaciło, żeby podróż się opłaciło, zwróciła. No, naj, najciekawsze prezenty to były takie, że prezenty, które się sobie robiło, to to, że tam było paliwo tanie. To handel wymienny, ale jeśli wystarczyło zatankować, to były takie czasy, że można było jeszcze zatankować i mieć pełny, pełen kanister dwudziestolitrowy.
Hand, handel wymienny był.
Więc pełen bak plus kanister, praktycznie podróż się zwracała, bo ta różnica w cenie paliwa była wtedy kolosalna. No wystarczyło do tego jeszcze w tamtych czasach to można było chyba jeszcze dwie flaszki wódki, karton papierosów, no i jak ja y, głównie, y, że tak powiem, jechałem, y, w, te, w tej sytuacji głównie jechałem, żeby zobaczyć Lwów i Władka, bo nie byłem we Lwowie. Byłem w Związku Radzieckim, na Ukrainie, w innych miastach, we Lwowie nie byłem. No i fajnie, zajeżdżam do Lwowa, mieszka w bloku, duży blok, taki kilkudziesięciu, gdzieś tam chyba dziewiąte czy dziesiąte piętro, długi, pamiętam, długi, wysoki blok, winda była już w tym bloku i klatki schodowe takie obskurne, zaraz też opowiem o klatce.
No, ale mieszkanie duże, całkiem takie, wiesz, mm, y, czyste, przestronne, eleganckie, urządzone z gustem, jak na tamte czasy. No i co mnie zainteresowało, w, w tym w mieszkaniu stoi pianino. No, zajechałem, gościnę mi zrobili, ale taką kulturę tam się ogólnie wszędzie w gościach się dużo piło, tak jak opowiadałem, gościna, kulturalnie wypiliśmy sobie tam po, że tak powiem, po trzy kieliszki i Władek usiadł do pianina.
Na wschodzie.
I tu mnie zaskoczył niesamowicie, bo grał, ze, że tak powiem, bez nut, ze słuchu i śpiewał wszystkie piosenki z wesołej lwowskiej fali. Zwłaszcza te y, Szczepka i Tońka, typu, wiesz, że tak tylko we Lwowie albo nie ma jak Lwów. No, jest dużo tych piosenek, możesz gdzieś tam znaleźć. W każdym bądź razie, no jestem, no taki, że tak powiem, patriota lokalny, że byłem pod wrażeniem. Mówi, ja to nic, mówi, ja tak sobie tylko gram, mówi, pianino mamy, bo żona jest nauczycielką muzyki i ma słuch absolutny. Z tym, że nie, przy, nie grała przy mnie, bo pewnie gra coś poważniejszego. Ale ten co wieczór grał, śpiewał, opowieści te, mówię, yy, dowcipy Szczepka i Tońka. No, gostek niesamowity. Na drugi dzień idziemy zwiedzać Lwów. No, najpierw zaczął od, od, ogólnie od historii Lwowa. No, znał wszystko w, w, bardzo dokładnie. Pokazuje, jak się nazywa teraz ulica, jak się nazywała poprzednio. Niektóre napisy zamalowane farbą, ale dało się odczytać jeszcze polskie. No, kościoły. Zwiedzaliśmy kościoły, nie zwiedzaliśmy kościołów wewnątrz, bo były pozabijane wszystkie dechami, głównie zabite, ale przy szpary zaglądaliśmy, mówi, tu był magazyn zboża, tu był magazyn budowlany, nawozy sztuczne trzymali w kościołach.
W, koś- w kościołach, tak? Robię.
No, te kościoły takie były, jeszcze nie, nie rozpadły się całkiem, chociaż dachy były już zniszczone, ale jeszcze były. No, z kościoły, tą główną ulicą, to nie wiem, Grodecka chyba, pokazał mi na tej ulicy, tłumik sobie urwałem później przy innej wizycie, bo austriacka kostka, mówi, tu leży jeszcze austriacka kostka, którą rozjeździli kamazami, wiesz, i ziłami i ona była tak jak, jak, jak fale przy, wiesz, przy dziesięciu w skali Beauforta. Normalnie, no nie dało się, samochodem to jedynko się jechało i mówię, w Skodzie tłumik urwałem. No to, to tak, tak za, zaniedbany był Lwów. Ogólnie nie był zniszczony, bo te budynki były stare, przedwojenne. Pamiętam do dzisiaj pokazywał, gdzie, w którym budynku co było, jakie mieściły się przed wojną firmy, typu tam wytwórnia Wódek Baczewskiego. No takie no, historie opowiadał mi, które, no, którymi mnie bardzo zaskoczył. No ale jeszcze zaskoczył mnie jeszcze bardziej czym innym, dalej opowiem. Teraz za, pojechaliśmy na cmentarz Łyczakowski. No i tutaj szkoda, może nawet gdzieś w Warszawie jeszcze znajdę zdjęcie tego cmentarza, takie jedno, ogólne. Cmentarza nie było. Było zielsko, Na, dosłownie na półtora metra, zielsko takie, tylko ta główna brama była, na bramie pokazywał mi takie rysy z dwóch stron. Mówi, ten cmentarz został pojeżdżony czołgami. Nie było nic, zielsko tylko i zielsko porosło. Wchodzili my w to zielsko, on tam nogą grzebie, popatrz, popatrz, tu płyta jest napisana i imię, nazwisko po polsku. Tu był cmentarz, zniszczyli. Część tego cmentarza to była firma budowlana, taka mieściła się, taka jeszcze komunistyczna, jakieś tam stały maszyny i materiały budowlane. Część była tylko porośnięta zielem. Ta brama była, e, mówię, miała te dwie blizny, bo próbowali ją linami zaczepić i czołgiem zwalić. Nie wiem, czy te blizny są do dzisiaj yy, yy, na tej, na tym głównej bramie wejściowej.
Ale się nie dało.
Cmentarza nie było, chociaż to był, nie dali rady, taka solidna ta brama.
No nie, nie dali rady tymi czołgami.
No i y, więc to mi opowiadał, nawet opowiadał o tych y, y, tam.
To który to był rok?
To był rok osiemdziesiąty, moim zdaniem osiemdziesiąty ósmy albo dziewiąty, bo nasz, moje, y, z, moja znajomość z Władkiem kończy się w roku dziewięćdziesiątym, szóstego października dziewięćdziesiątego szóstego roku. Opowiem dlaczego. Y, no więc to był rok osiemdziesiąty ósmy, dziewiąty. Jeździłem do tego Lwowa wiele razy do niego. No w ciągu te, tych dwóch lat jeździłem tam chyba, nie wiem, z dziesięć czy dwadzieścia razy, trudno powiedzieć. No i przy którymś tak odwiedzinach już następnych na cmentarzu były dwa, trzy, cztery groby. Na koniec to było już chyba ze cztery groby odrestaurowane. I on mi opowiadał, że to jest firma prawdopodobnie Budimex, już nie pamiętam dokładnie. Firma Polacy pracują tam, firma Budimex czy, czy jakaś inna taka głośna firma polska budowała coś we Lwowie i oni po godzinach z grabkami, z łopatkami sobie odrestau- od tego odkopywali te groby i ładnie pozagrabiane, zrobiła, zrobiona, zrobiona taka grządka jak w ogródku, płyta ustawiona, bo znaleźli całą, przypuśćmy. Kilka grobów było już zrobionych. To było koniec lat osiemdziesiątych, to było już kilka grobów zrobionych. No teraz nie byłem, ale teraz prawdopodobnie cmentarz jest cały odrestaurowany. No prawie cały. Na pewno części się nie dało odrestaurować, bo ta część to była tam firma budowlana. No i więc mówię, opowiadał historię o Lwowie, a no po, fanem muzyki w ogóle, wiesz, takim, no do dzisiaj nie rozumiem, dlaczego Ukrainiec był takim patriotą Lwowa.
I był fa- fanem muzyki tego.
No taką, wiesz, znał historię, znał piosenki, pięknie po polsku mówił i te piosenki śpiewał po polsku oczywiście. Z tym akcentem, już piosenki to śpiewał, wiesz, z tym akcentem takim jak Szczepko i Tońko. No ale najciekawszy moment to był w tym momencie przy ostatniej wizycie mojej u niego.
Mówi, wiesz co, ja ci napiszę zaproszenie dla... W tym czasie wrócił, to w osiemdziesiątym dziewiątym roku chyba wrócił z Ameryki, ten y, jeden z dwóch bohaterów, y, Szczepko już nie żył wcześniej, Tońko, to jest Henryk Fogielfanger. Takie nazwisko miał prawdziwe, ale w tym y, w Wesołej Lwowskiej Fali był Tońkiem. Mówi, on jeszcze żyje, wrócił z Ameryki, jest w Polsce i wiedział, internetu nie było, wiedział o tym.
Mhm.
I mówi, ja napiszę jemu zaproszenie. On na pewno nie przyjedzie, ale będzie czuł się, że tak powiem, może zadowolony, że ma fanów we Lwowie. Więc napisał mi te zaproszenie i mówi, na Nowym Świecie jest Towarzystwo Przyjaciół Lwowa. Będziesz w Warszawie, zanieś te zaproszenie. No, no dobra, nie ma problemu, tym bardziej, że wiesz, też lubię te piosenki Szczepka i Tońka, fajne i, i dowcipy ich. E, więc e, wziąłem te zaproszenie i e, teraz dopiero sprawdziłem w internecie, że było to szóstego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. I tak, siedzę na granicy, dość długa kolejka była, wiesz, na przejściu granicznym, ale już przejechałem granicę, dosłownie byłem na, na przejściu granicznym po polskiej stronie, już polskie radio jedynka odbierała, włączam jedynkę, a to było akurat rano i w radiu mówią, zmarł Henryk Fogielfanger, sławny Tońko z Wesołej Lwowskiej Fali. Aż mnie dreszcz przeszedł, rozumiesz, mówię, kurczę, a ja zaproszenie dla niego wiozę.
Mhm.
No, ale żeby być w porządku i w stosunku do Władka i do tego, zawiozłem te zaproszenie, jak byłem w Warszawie, zresztą wtedy mieszkałem w Warszawie, zawiozłem, zaniosłem na Nowy Świat, e, zostawiłem to w towarzystwie tych przyjaciół Lwowa i opowiedziałem historię to. No i tu akurat, a, no i w tym czasie w Związku Radzieckim był, następ, no, w dziewięćdziesiątym pierwszym, o ile, o ile się nie mylę, rozpad Związku Radzieckiego, bałagan straszny i y, z, urwał mi się kontakt z nim, bo ogólnie telefonów nie było, pisaliśmy listy takie na papierze sobie. I co ciekawsze, on pisać po polsku potrafił. Pisał do mnie yy, no, wcześniej, jak przypuśćmy tak o takich sprawach yy, organizacyjnych, kiedy mogę przyjechać i tak dalej. No i po tej wizycie mojej ostatniej urwał się kontakt, nie pisał do mnie. Przeszło dosłownie z dwa lata, jeśli się nie mylę. Napisał list, już był rozpad Związku Radzieckiego, ja jeździłem już do wtedy do, bo w, jak Związek Radziecki się rozpadł, to można było jeździć na vouchery. Jeździłem już dalej na Ukrainę, ale już nie jeździłem do Lwowa, tylko jeździłem tutaj bliżej, głównie do Nowowołyńska. O Nowowołyńsku opowiem trochę historii. No i yy, napisał w tym liście, że Pan Bóg jak kogoś chce ukarać, to mu rozum zabierze.
Ale nie doprecyzował chyba.
Nie doprecyzował, o co chodzi w tym i tak sobie wnioskuję, że ten list musiał być napisany pewnie z więzienia. Bo takie same ogólniki były tylko.
Był zbyt inteligentny, jak na tamte czasy.
On inteligentny był na tamte czasy super, rozumiesz, i tak trochę jak, że tak powiem, traktował chyba trochę tę swoją służbę w milicji, trochę jak e, sławny e, ten pułkownik Kwiatkowski z tego filmu naszego. Chodził po cywilnemu, był instru- instruktorem do spraw młodzieży. I może to się komuś nie podobało, a może on był jakimś szpiegiem, dlaczego on w Polsce był. I tak w każdym bądź razie trudno mi powiedzieć, urwał mi się kontakt, nawet nie pamiętam nazwiska. Myślałem nieraz o tym, że jakbym pojechał do Lwowa i pochodził między tymi blokami, może bym skojarzył, w którym to było, ale w tym, ale numeru mieszkania już bym nie rozpoznał, więc chodził i pytał, gdzie mieszka Władek, jakbym był.
No to może jak ktoś...
A może on obejrzy gdzieś tam.
O... Tak, może ogląda albo rodzina jakaś rozpozna, to
W każdym bądź razie nie wiem, co, nie wiem, co z nim się stało, ale facet bardzo fajny, inteligentny jeszcze, a może coś narozrabiał, bo jechaliśmy windą i w windzie, windy jak wiadomo u nich takie obskurne, to blok nowoczesny, ale windy obskurne, brudne, klatka schodowa jeszcze gorsza.
zapraszamy do kontaktu.
No i jechali z nami akurat, dlaczego to jechało dwóch podejrzanych typów takich, wiesz, takich żuli jakichś tam młodych. Gdybym był sam, to może bym się obawiał nawet, bo no wiadomo, to jak, jak w Warszawie, to różni są ludzie. No a on mi opowiadał, że on się takich nie boi, bo e, albo się, albo się boi, albo nie boi, jak to trudno rozmawiać. W każdym razie odsłonił marynarkę, miał pistolet. I mówi, miałem taką, taką sytuację i to na swojej klatce schodowej pokazywał mi blizny na ścianie.
Mm.
Mówi, że zaatakowali go tacy gówniarze. Nie wiem, pewnie, wiesz, albo dlatego, że on jest inspektorem, albo po prostu jak, jak, jak zwykle. I mówi, i musiałem wyjąć i strzelić w ścianę. Że pod nogi im strzelić.
Mhm.
I pokazywał, jak rykoszetem się odbijał ten pocisk, wiesz, na klatce schodowej. To niebezpieczne było, bo nawet, wiesz, strzelając tylko w ścianę można było dostać w głowę. Więc to taka his- historia, którą on mi opowiadał. No i na pewno prawdziwa, bo te y, otwory po, po pocisku były w ścianie. Były w każdym bądź razie, a jeździłem Skodą, jeszcze trochę wspomnę, jeździłem Skodą sto S i pan...
No kiedyś jak znajdziemy Skodę, to nakręcimy odcinek o Skodzie.
Skodę sto S, o właśnie, no popatrz. To jest moja książka napraw z tej Skody, bo ja tą Skodę wiele razy naprawiałem. Sam. Tam łatwo się naprawiało, prosta konstrukcja, silnik taki słabiutki, niewysilony, pojemność tysiąc pięćdziesiąt, tam się wkładało tuleje z tłokami. Jak jecha-, jeździłem na Węgry, czy w ogóle do Czechosłowacji jeździłem, to tam sobie kupowałem części, bo tam to popularny model był bardzo.
E, więc e, znałem ją na pamięć. A i jedna z moich, jeden z moich powrotów e, z Lwowa to skończył się nawet deficytem, bo tam było kiepskie paliwo i wypaliły mi się zawory. Pamiętam, że do, na koniec jeździłem, jechałem na trzech cylindrach, na dwóch, a już do Warszawy resztkami sił na jednym cylindrze dojechałem i zupełnie paliwo, które zaoszczędziłem, wszystkie musiałem wypalić.
To teraz na gazie się wypala, a wtedy normalnie na paliwie?
Przy okazji od benzyna siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt sześć oktanów, ona samo zapłonu dostawało, tam się przyspieszało zapłon tak ręcznie. W tych Moskwiczach ruskich to nawet były w niektórych cyferki, gdzie było napisane ilość oktanów na aparacie zapłonowym i się przyspieszało w stosunku do paliwa. Jak było gorsze, to zapłon wcześniej.
W zależności w której, z, w której części Związku Radzieckiego był.
A my to tak, tak na czuja troszeczkę w lewo aparatem zapłonowym, żeby przyspieszyć zapłon i jechało się na siedemdziesiąt dwa czy siedemdziesiąt sześć. No a i przy okazji jeszcze tutaj przygotowałem, wspomnę inną historię, to muszę oddzielnie opowiedzieć, będzie trochę nawet, trochę nawet zabawna, bo taką Skodą sto pięć jeździłem do Brukseli. Tylko że to już było w dziewięćdziesiątym trzecim roku, dziewięćdziesiąty drugi, trzeci rok, czyli już, już w obecnej Polsce, ale, ale do Brukseli było znacznie dalej, więc no, oddzielna historia, opowiem, jakie usprawnienia w niej robiłem, żeby nie było obciachu na autostradzie. Natomiast tą setką to jeździłem specjalnie wolno, oszczędzałem ją, bo to był niewysilony y, silnik i jeździłem sześćdziesiąt siedemdziesiąt na godzinę powolutku, mało wtedy paliła, ale jakoś tam dojechała. W dodatku dobra była do przemytu, bo miała tam sporo schowków. Kiedy pokażę, <laughs> o których nie bardzo nawet jeszcze wtedy, może czescy celnicy to wiedzieli, ale ukraińscy niekoniecznie, bo bywało tak, że podszedł z przodu i, i do tego i nie, podszedł z tyłu silnika i mówi ten, y, odkroj bagażnik, rozumiesz, ja podnoszę, a on, o, dwigatiel, jak w Zaporożce.
Aha, a tu silnik.
Mówi, jak w Zaporożcu. No, bo tam bagażnik był z przodu. Bagażnik był z przodu, koło zapasowe było z przodu, ale w środku bagażnika. I ten przód był bardzo lekki. Trzeba było, jeśli się na pusto jeździło tą Skodą setką, to coś zawsze wozić w bagażniku, trelinkę albo, albo worek kartofli, żeby ten przód się dobrze prowadził, bo tak to była bardzo lekka z przodu.
To mo może odnajdziemy twojego kolegę sprzed lat, zobaczymy, czy się odezwie ktoś.
Także Władka, Władka, no może być, może ktoś, no teraz na Ukrainie jest bałagan duży, więc nie mają czasu na oglądanie tych filmów jakichś tam polskich zwłaszcza.
Władek.
No ale może przypadkiem ktoś zna Władka. No najgorzej, że nie pamiętam, popatrz, taka jakaś amnezja mnie wzięła i nie pamiętam nazwiska.
Dokładnie.
Nie pamiętam nazwiska.
Kap kapitan milicji z tamtych lat.
Kapitan milicji, inspektor do e, spraw młodzieży z Lwowa, Władek, czyli Wołodzia, fan Wesołej Lwowskiej Fali. No.
Także na to tyle by było natomiast, bo ogólnie podróży samochodem i Skodą, sto, tą sto S i później Skodą sto pięć i Mercedesem sto piętnaście, to znam dużo histo-, dużo ciekawych historii z podróży po Ukrainie, ale teraz niektórych nie wypada mi opowiadać ze względu na to, że, że no, takie zabawne historie nie są na czasie w tej chwili.
I Mercedesem jeszcze.
No to akurat historia poważna jest, tu nie ma nic zabawnego, bo, bo no naprawdę super patriota. Super patriota i nie wiem dlaczego właśnie tak akurat e, polubił Lwów i Polskę i polski język. No.
No to, tak to opowiedziałeś, że sam bym chętnie poznał tego człowieka.
No. Myślę, że no, on jest w moim wieku, więc prawdopodobnie jeszcze żyje.
Więc jak coś, to
Władek. Nawet zaproszenie wypisał mi dla twojej siostry starszej i z Emilką też jeździłem, ale tak, zaproszenie miałem wypisane wcześniej. Kontakt z Władkiem już mi się urwał i na te jego zaproszenie jeszcze jeździłem z Emilą, ale już nie jeździłem do Lwowa, tylko do Nowowołyńska. Emila może opowiedzieć, że w Nowowołyńsku na e, diabelskim młynie ze mną e, jeździła. Był tam duży, nad, górujący nad całym miastem taki diabelski młyn. Natomiast resztę historii opowiem, jak się wojna skończy.
w kolejnych odcinkach.
Jak się wojna skończy, opowiem. A jeżeli wojna się jeszcze nie skończy, chociaż oczywiście jestem za tym, żeby się skończyła, to opowiem mój wyjazd do Brukseli Skodą sto pięć. To taka trochę, że tak powiem, trochę zabawna historia dla tych, zwłaszcza dla tych, którzy za kołnierz nie wylewali.
Gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie. Gdzie śpiewem przytulą i budzą snu. Tylko we Lwowie. I